Dzisiaj przenosimy się do słonecznej Italii, żeby delektować się risotto z groszkiem i karczochami. Powiem Wam szczerze, przyznam się bez bólu naprawdę, że nigdy jeszcze nie jadłem w życiu risotto. Dlatego postanowiłem sobie je dzisiaj zrobić. Czego będziemy potrzebowali, żeby te risotto zrobić i zjeść? No to jak z groszkiem i z karczochami, no to oczywiście grosz, groszek zielony, mrożony. W przepisie było napisane bardzo dużo, no ale to musicie tak naprawdę patrzeć, ile zjecie, na ile osób gotujecie i tak dalej. Ja dlatego nigdy nie gotuję według przepisów, bo tam jest na przykład dla czterech osób, a ja potrzebuję gotować dla dwóch. I wtedy mam zagwozdkę, ile mam tego użyć. Dlatego ja, jak widzicie, taka miseczka zielonego groszku mrożonego. Drugim składnikiem oczywiście są karczochy. Powiem Wam, że to jest taki dla mnie <clears throat> cudowna rzecz. Nawet nie wiem, czy to chyba to są warzywa. Ale wyglądało, myślałem najpierw, że te karczochy to są takie grzybki. To nie są grzybki, to takie cebulki jakby, nie wiem, ale coś pysznego, niesamowitego, co ostatnio odkryłem. No i co jeszcze? Ryż, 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 ryż. Taki śmieszny ryż, on się nazywa, powiem Wam, arborio. Arborio to jest podobno specjalny ryż do, do risotto. Może, być może można użyć zwykłego ryżu, ale nie wiem, nie wiem, bo to tak się później ten ryż robił z tego takie ala kluski chyba. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy wszystko. Co jeszcze? To, to, to. Białe wino, więc oczywiście nie jest to potrawa dla dzieci. Wino wytrawne. Pół szklanki dałem w przepisie, była szklanka, ale tak jak mówię, w przepisie było dla czterech osób, a ja robię dla dwóch osób. Cebulka drobno posiekana. Do tego wszystkiego jeszcze pieczareczki. Pieczarki muszą być grubo pokrojone, zresztą zobaczycie, jak będę to kroił. No i cóż, trzeba będzie przygotować bulion warzywny. Ja niestety nie mam bulionu warzywnego, tylko mam yy, taką kostkę chyba jakąś kurczaczko, kurczaczek, indyczek czy coś w tym stylu, więc będzie to bulion taki rosołowy, tak, yy, wołowy albo nie wiem, drobiowy, bo nie pamiętam, jaka ta kostka jest. Czosnek. No i cóż, bierzemy się do roboty. Bierzemy się do roboty. Najpierw w jednym garnku będziemy robili bulion warzywny, a w drugim będziemy powoli już przygotowali nasz ryż. Więc zabieram się do roboty. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że do tego musimy dodać natkę pietruszki, więc teraz to nadrabiam. No i cóż, zaczynamy od natki pietruszki, kroimy ją, szatkujemy raczej, zaraz coś tam wymyślimy z nią, zobaczymy, jak to wyjdzie. W przepisie jest napisane, że jedna czwarta szklanki pietruszki, natki pietruszki. Oczywiście damy tego trochę mniej, bo to pewnie ma tak naprawdę wzbogacać smak. W międzyczasie powiem Wam, że przygotowałem się trochę i postanowiłem poszperać w internecie na temat karczochów, żeby znaleźć jakieś informacje, bo mnie to zafascynowało. Zafascynowało i dowiedziałem się, że jest to niesamowita rzecz, niesamowita rzecz na przede wszystkim wątrobę.
A także poprawia na przykład trawienie. Do tego to jest takie słowo, którego zawsze unikałem, żeby nie popełnić błędu, jak flawonoidy. Słuchajcie, jakiś taki kosmos, flano, flawonoidy. Ale tu chodzi o to, że te flawonoidy skutecznie zwalnia, zwa-, zwalczają wolne rodniki. Wolne rodniki, tak, a wolne rodniki wiadomo, że jeżeli słyszycie, słyszycie słowo wolne rodniki, no to na pewno kojarzy się to z czymś niedobrym, czyli z rakiem na przykład. No i w związku z tym oczywiście te wolne rodniki, które są zwalczane, opóźniają starzenie się, czyli oprócz tego, że będziecie zdrowsi, to będziecie także młodsi, nie zestarzejecie się, więc warto jeść karczochy, słuchajcie, ponieważ są bardzo zdrowe podobno, co docenili Hiszpanie i Włosi i teraz mam nadzieję, że też docenią między innymi moi widzowie, tak? Czyli, czyli Polacy, ale może nie tylko Polacy, nie wiem, czy oglądają tylko Polacy. Dobra, mamy tą pietruszkę posiekaną, teraz dosyć grubo te pieczarki, to akurat w tym przepisie uwielbiam, że jest napisane dosyć grubo pieczarki. Poczekajcie, może tu trochę zrobić tego porządku, bo mi się tu wszystko wypaćka, wymarzy i tak dalej. Tu sobie odłożymy tu pietruszkę na talerzyk. Przemyjemy nożyk. Chcę wam pokazać, że w mojej kuchni można wszystko zrobić w jednym garnku, jednym nożem i na jednej tacce. Czyli jest tak zwana kuchnia ekologiczna, eko-, ekonomiczna bardziej. O, może nie ekologiczna, jakbym miał drewnianą deskę i nie wiem, drewniany nóż albo z kamienia na przykład, to byłaby wtedy jeszcze ekologiczna, ale na pewno jest ekonomiczna. Dobra, kroimy dosyć grubo te pieczareczki. Tam już powiem wam, że w międzyczasie zrobiłem bulion, czyli zagotowałem sobie trzy szklaneczki wody, wrzuciłem jedną kostkę tą rosołową. Nie jest to taki prawdziwy bulion, no ale z braku laku. Dobre i to, tak? I do tego bulionu trzeba jeszcze wlać. Jest napisane dwie szklanki wody, ja wlałem jeszcze jedną. A po co? No to zaraz zobaczycie po co. Jak się rozprawię tylko z pieczarkami, z karczochami. Karczoch. Coś fenomenalnego, powiem wam. Ludzie do tego dodają do sałatek na przykład właśnie. Moja żona ostatnio zrobiła taką pyszną sałatkę, właśnie dodała karczochu, byłem w szoku. Nie wiedziałem, co to jest. A tak i ja poznałem karczochy. Nie wiem, czy tych pieczarek nie jest za dużo, no ale akurat ja uwielbiam grzyby, uwielbiam mięso, więc w mojej kuchni akurat jak jest nadmiar pieczarek, nadmiar sera, czy nadmiar jakiegoś pysznego mięsa, to akurat nie jest źle. Yy, marynowane, podzielone na ćwiartki karczochy. Na ćwiartki, czyli trzeba to chyba tak zrobić, nie wiem, powiem wam, że jestem w szoku. Na ćwiartki. W tych przepisach to zawsze człowiekowi zabiją klina, tak? Nie mogą napisać po prostu po ludzku, tylko podzielone na ćwiartki.
Żartuję oczywiście, wiadomo co to znaczy. No i dobra, czyli mamy już karczochy podzielone. A, poczekajcie, muszę jeszcze jednego wyciągnąć. No, schował się, nie chce wyjść, powiem wam, że ten jest jakiś taki... To jest jeden z tych tak zwanych rewolucjonistów, który twierdzi, nie, ja zostaję w puszce, nie dam się pokroić. Ale dał się oczywiście. W mojej kuchni wszyscy się poddają moim rządom. Dobra, mamy pokrojone karczochy, mamy pokrojone pieczarki, mamy pokrojoną pietruszkę, więc przechodzimy teraz do kuchenki, do kuchni gazowej, żeby tam resztę dokonać tego naszego cudownego gotowania. Przeszliśmy do drugiej części kuchni. Tutaj łyżeczka masła, do tego łyżeczka oliwy. No i te masło musimy na tej oliwie, tak jest tu napisane, że rozgrzać, podgrzać masło i oliwę. Później na to wrzucamy cebulę i wrzucamy czosnek. Czyli nie dziwcie się, że to jest taki duży rondel, ale po prostu do tego się za chwilę będzie już dorzucało ryż i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli cebulka. Ale powiem wam, że się marnie przygotowałem, bo jeszcze, jeszcze nie mam czosnku gotowego, więc na chwilę was opuszczam i zabieram się za czosnek, więc to na razie wyłączę. A ja muszę zrobić jeszcze dwa ząbki czosnku przygotować. Wróciłem z powrotem. Czosnek już dorzuciłem, dwa ząbki czosnku, pamiętajcie, nie posiekanego, tylko przeciśniętego przez tą praskę, czy jak to się tam, nie wiem, nie dziadek do orzechów, tylko jakoś tam się to nazywa. No ale wiecie, o co chodzi, taka, taka cudowna maszyneria do czosnku. No i dobra, podgrzewamy. Za chwilę dodamy do tego ryż i grzyby. Dodajemy ryż i grzyby i zamieszamy to wszystko. Nie wiem, tak się zastanawiam, powiem wam, czy dobrze zrobiłem, bo tego ryżu nie gotowałem, ale w przepisie nie było napisane zagotuj ryż, to raz, więc tego nie zrobiłem. A po drugie, to wydaje mi się, że ten ryż będzie się gotował za chwilę, jak będziemy dolewali do tego najpierw wino, a później bulion, tak? Ale to wszystko wyjdzie w praniu. Przynajmniej jak ja coś zrobię źle, to wy będziecie wiedzieli, żeby tego nie powtarzać. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Ten garnek, on tak naprawdę ten rondel to powinien być trochę taki wyższy, tak? A, a mniejszy, no ale nie mam takiego, więc gotuję w tym, co mam. Dobra, teraz do, dolewamy wina.
Dolewamy wina. Teraz gotujemy i czekamy, aż, aż te wino zostanie wchłonięte przez ryż. Więc ja Was teraz opuszczam na chwilę, czekam aż to się zrobi, czyli ryż napije się wina. No i wrócę wtedy do Was, żeby pokazać Wam, co dalej.